Bardzo mi się to podoba. A co sądzimy? No, częściej takie imprezy.
Politycy dzisiaj nie kłócą się, a namawiają, czyli jest to tak w atmosferze, można powiedzieć, wzajemnego szacunku.
No tak, mało, mało słucham po prostu takich rozmów, nie mam czasu, ale
Bardzo mądry pomysł, bardzo mądry pomysł. Tu ja pamiętam prawybory sprzed lat, no tylko że było bardzo dużo y, wtedy tych przedstawicieli i to te trzy dni chyba trwały. Tu całe rynki, całe ulice były ludzi. Dzisiaj tak bardzo skromnie jest. No ale tak powinno być, bo musimy wiedzieć, na kogo głosować.
Przyjdziemy.
Myślę, że to bardzo dobry pomysł, żeby właśnie sprawdzić, jak, jak będą w naszym mieście osoby głosowały. Więc dobry pomysł.
Te prawybory powinny być organizowane ciągle. Znaczy się co cztery lata. Byłoby to jakaś inna, inna frekwencja, inaczej by to się wszystko yy, wyglądało.
Mnie to się wydaje, że zmarnowane pieniądze. To to powinni na co inne przeznaczyć. Co to to daje? Ludzi się zjechało, głupi Setyna przyjechał i lotał tutaj tak, loto. Chciałam z nim, a on biegł. To trzeba mieć siły, żeby jego dogonić.
Czyli dobry sprinter jest.
O, ta, to jest stary, ale, ale jak to mówią, jary, ale niedługo.
No dobrze, że dobrze, że się odbyły. Yy, no, <laughs> nie wiem.
Masz swoją partię?
No yy, tak, Konfederacja, Wolność i Niepodległość. Czas na zmiany w tym państwie, bo to, co się dzieje, to jest naprawdę no, nie do przyjęcia, tak.
Jestem trochę zawiedzona, bo pamiętam dwa lat, dwadzieścia chyba lat temu to było mnóstwo ludzi, no i tak, a, a tutaj no nie widać ludzi, nie wiem, co to wpłynęło, kościoły czy co, nie wiem, ale, ale najważniejsze, że są młodzi. Starzy niech se w domu siedzą.
Ale politycy przyjechali.
No i bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy, w szczególności, że, że jest nawet sporo, można się z nimi zapytać, skontaktować, przywitać, bardzo mili. Także no, ale nie źle, ład, fajnie. Organizacja jest bardzo dobra.
Od jakiegoś czasu się spotykam właśnie z tymi prawyborami. Frekwencja jest dosyć duża i przede wszystkim ma to jakieś odzwierciedlenie w całej Polsce.